Witajcie w dzienniku pokładowym z dnia 23 kwietnia 2013 roku. Po prostu nie mogłem się już doczekać tych dzienników pokładowych, nowych dzienników pokładowych, dzienników, które mogę już kręcić na spokojnie, na nowym sprzęcie, które mam nadzieję w miarę regularnie będę zamieszczał. Dzisiaj to jest taki odcinek, powiem Wam szczerze, taki organizacyjny bardziej. Kamera jest na statywie. Próbuję różnych ustawień kamery. Powiem Wam szczerze, że te ustawienie, co teraz jest, będzie się bardzo często, często z nim spotykać. Kamera stoi na statywie, statyw jest ustawiony na spokojnie po środku samochodu. Nic tu na niego nie powinno spaść, wszystko jest zabezpieczone, aczkolwiek nie było, dlatego właśnie nie było wcześniejszych dzienników pokładowych. Słuchajcie, dzień jest bardzo kiepski. A to dlatego, dlaczego? A to dlatego, że wyjechaliśmy rano, tak jak była mowa, o godzinie 8. Po 8, lekko. Dojechaliśmy, było 9 z hakiem. Firma, w której byliśmy, przepraszam, firma, w której byliśmy, pracuje od 9. Przyjechaliśmy tam, była już duża kolejka samochodów. Musieliśmy trochę poczekać, ale po jakimś czasie ta kolejka się rozładowała i mogliśmy spokojnie sobie już rozładować auto. Ale to już była 15 godzina, słuchajcie, prawie 15 godzina. 14. Miałem jeszcze godzinkę czasu, żeby dojechać na spokojnie tam do tej firmy. No i pojechałem do koło lotniska imienia Lecha Wałęsy. Pojechałem tam na miejsce, załadowałem towar, wyjdziemy jakąś płytę i udałem się tutaj. Jeszcze po drodze byłem zrobić lampy przednie z przodu i drugie byłem lampy, przede wszystkim opony. Miałem gwoździa w oponie, opony były już łyse, z przodu mam dwie nowe opony wsadzone, także to już jest wszystko nowiuśkie tu z przodu. No i wiecie, czas, żeby nagrywać coś dalej porządnego, coś coraz bardziej fajnego. Już się nie mogę doczekać trochę live'ów, jak będę kręcił. To będzie już trochę... Mam w planach tak fajnie go zrobić, ale czy mi się to uda, to nie wiem. W każdym razie mam nadzieję, że chociaż takie zalążki jakiegoś dobrego filmu ten Trucker Life 4 będzie miał. Trójka wyszła tak sobie, tam było dużo tam takich rzeczy, które Niby mówiłem, niby kończyłem, zaczynałem następne, wiecie, ale to już z biegiem czasu będzie coraz lepiej. Dobra, także co robiliśmy, wiecie. Dzisiaj pierwszy dziennik pokładowy. Zaczynamy jazdę. Hej.